Eins, zwei, drei. Mit meiner Kunst erobere ich die ganze Welt. Oho, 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 mit meiner Kunst erobere ich die ganze Welt. Oho, ja, ja, jawohl.
Cześć, Adolf.
Cześć, Herman.
Co dziś malujesz?
Motylki.
Całe?
Z powyrywanymi skrzydełkami. O co chodzi?
Dzwonił Stalin.
Czego chce ten brutal?
Chce napaść na Polskę i pyta, czy się przyłączysz.
Polska? A gdzie to jest?
Tu obok.
To tam, gdzie mieszkają Polacy?
No, są słabi, nie mają samolotów, a ich przywódcą jest jakiś grzyb.
Rydz, Śmigły. Pamiętam go. Podobały mu się moje motylki.
No to jak, napadamy czy nie?
No nie wiem. A nie moglibyśmy napaść na Bułgarię?
Nie.
Dlaczego?
Bułgaria jest za daleko. Możemy napadać po sąsiedzku. A co ci zrobiła Bułgaria?
Nie chcieli wystawy moich obrazów, świnie.
No. To tak jak Anglicy. Francuzi. Czesi. Austriacy. Mongołowie. Meksykanie. Masajowie.
Göring?
Tak, mein Führer?
Nie denerwuj mnie!